Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, który będzie poświęcony oczywiście make-upowi i stylizacji włosów. A dlaczego wyjątkowy? Dlatego, że postaram się pokazać Wam, jak wystylizować się retro na Wigilię.
Pin Up Candy TV.
Dla mnie jest to wyjątkowy rodzinny czas, kiedy ma się bardzo dużo obowiązków, ale mam nadzieję, że każda z Was tego dnia znajdzie też trochę czasu dla siebie. Postaram się Wam pokazać prosty, chociaż bardzo efektowny makijaż w stylu pin-up, ale właśnie na taką specjalną okazję. Oraz pokażę Wam, jak stylizować włosy. Będzie to tak zwana stylizacja wet set, którą planujemy dzień wcześniej, ale przez to, że kręcimy włosy na noc dnia poprzedniego, mamy więcej czasu dla siebie właśnie tego specjalnego dnia, czy to będzie Wigilia, czy to będzie Sylwester. Mam nadzieję, że każda z Was będzie miała okazję, żeby spróbować właśnie takiej stylizacji, a jest to świetna alternatywa dla dziewczyn, które po pierwsze nie chcą sobie zniszczyć włosów stylizacją na gorąco, dla dziewczyn, które mają już zniszczone włosy i nie chcą po prostu bardziej ich przeciążać, oraz właśnie dla tych dziewczyn, które mogą sobie zaplanować coś dzień wcześniej, a dnia właśnie tego, kiedy muszą wyglądać szałowo, nie mają na to za dużo czasu. Także ta stylizacja, uważam, jest genialna, bardzo, że tak powiem, oddaje ten klimat retro, a jeśli dobrze zabezpieczy się włosy właśnie na noc, to można taką fryzurę utrzymać nawet przez 2 albo 3 dni. Zaraz Wam pokażę, jak ją zrobić. Jak widzicie, jestem przygotowana do zrobienia makijażu. Jeśli chodzi o włosy, to objaśnię je oczywiście w drugiej kolejności. Na początku oczywiście baza pod makijaż. Dostałam od Was kilka pytań, jeśli chodzi o tą bazę. Ja nie ukrywam, że w tym momencie moja skóra najlepiej przyjmuje bazę silikonową, ale jeśli macie problem z rozszerzonymi porami i bardzo je widać pod podkładem, to polecam Wam bazę pod make-up z firmy Benefit. Mam nadzieję, że jeszcze będę miała okazję o niej wspominać u mnie tutaj w tutorialach. Oczywiście podkład. Nie ukrywam, że ja jestem zakochana w podkładzie EsteeLauder Double Wear i mam ogromny problem, żeby znaleźć dla niego zamiennik. Może rzeczywiście powinnam używać czegoś lżejszego tak w ciągu dnia, ale uważam, że ten podkład daje niesamowity efekt, daje satynowe wykończenie i po prostu twarz wygląda, jakby była z porcelany. Na koniec oczywiście pod oczy nakładam korektor.
Jeśli chodzi o makijaż oczu, to chciałam dzisiaj pokazać Wam pigmenty, których używam. Są to pigmenty mineralne firmy Pure Colors. Na początku, aby nałożyć na powiekę właśnie taki pigment, potrzebna jest baza. Jest to specjalna baza właśnie tej firmy do pigmentów. Dzisiaj będę używać dwóch pigmentów. Jest to kolor 6, ciemniejszy, i kolor 8. Ta ósemka jest bardzo perłowa, bardzo jasna. Ja używam jej również do innych makijaży. Nakładam to miękkim pędzelkiem i tak naprawdę staram się wklepać jak najwięcej pigmentu w moją powiekę. I oczywiście jaśniejszy kolor przy wewnętrznej stronie oka, a tym ciemniejszym kolorem będę wykańczać właśnie zewnętrzną stronę powieki. Pigmenty mineralne są bardzo sypkie. Nie ukrywam, że tutaj przy ich wklepywaniu bardzo dużo produktu osypuje się właśnie pod oko. Ja staram się to najpierw wyczyścić czystym pędzelkiem, ale jeśli widzę, że została taka poświata, ponieważ te pigmenty są bardzo, bardzo, bardzo świecące, to jeszcze jakby poprawiam sobie ten makijaż podkładem albo używam do tego korektora. Teraz puder sypki, którym wykańczam całość makijażu. I jest to puder ryżowy firmy Wibo. Bardzo fajny efekt daje właśnie takiego matowego wykończenia, jest transparentny, także nadaje się do każdego rodzaju makijażu i cery. Po zabezpieczeniu mojego makijażu i jakby uporaniu się z osypaniem tych pigmentów na twarz, oczywiście wracam do oka, nie może zabraknąć czarnej kreski. Używam do tego wodoodpornego eyelinera też firmy Wibo. W ogóle uwielbiam wodoodporne kosmetyki. Uważam, że nawet jeśli nie pada i nie mamy zamiaru płakać, to na co dzień można używać właśnie produktów wodoodpornych. Są po prostu niesamowicie trwałe. Przy moim makijażu, gdzie zawsze bardzo mocno zaznaczam oko, oczywiście muszę mocno zaznaczyć brwi i używam do tego pomady. Stosowałam już ją przy pierwszym tutorialu, ale oczywiście wszystkie kosmetyki, których użyję do dzisiejszego makijażu, będą wymienione pod filmem. Dla ułożenia niesfornych włosków właśnie w moich brwiach powiem Wam, że w ogóle zastanawiam się nad zalaminowaniem swoich brwi. Jeśli macie z tym doświadczenie, dajcie znać. Ale oczywiście używam mojego tuszu do brwi firmy Eveline.
Do tego makijażu używam aż dwóch róży do policzków. Pierwszy jest to róż, który już znacie, pokazywałam go w tutorialu CandybQueen of Hearts z firmy I Love Revolution. I jest to bardzo taki świecący róż, który właśnie nadaje połysk. Według mnie później w ogóle nie trzeba stosować żadnych rozświetlaczy. A drugi róż jest to róż pochodzący z mojej ulubionej paletki. Jest to paletka Kiko All Star 01 Pretty Rose. I ten kolor różu według mnie jest bardzo fajny do takiego dziennego makijażu. Aby wykończyć makijaż oczu, używam białej kredki, właśnie specjalnie przeznaczonej do oczu. Jest to Eveline Eye Precision. I właśnie to użycie białej kredki na linii łez, czyli na dolnej powiece, spowoduje otwarcie oka i będzie ono się po prostu wydawało większe. Do makijażu na specjalną okazję ja zawsze używam sztucznych rzęs. Nie wiem, jakie macie do tego podejście, ale uważam, że fajnie jest od czasu do czasu właśnie zwiększyć swoje oko tym i dodać do swojego makijażu sztuczne rzęsy. Jeśli kupicie sztuczne rzęsy dobrej marki, to naprawdę one posłużą Wam kilka, nawet kilkanaście razy. Ważne, żeby o nie dbać i oczyszczać je po każdym użyciu. Ja akurat do przyklejenia moich rzęs użyłam kleju, który po prostu był razem z nimi w zestawie, ale oczywiście polecam Wam nieśmiertelny klej Duo z firmy Inglot. Tak prezentuje się prawie skończony makijaż. Oczywiście nie może zabraknąć czerwonych ust. Jeśli chodzi o usta i o właśnie takie okazje, gdzie będziecie jeść, gdzie wychodzicie na powiedzmy jakiś dłuższy czas, ja zawsze stosuję kredkę do ust. Jest to kredka, która wypełnia pewne nierówności, jeśli chodzi o sam rand ust. Bardzo jest istotna, jeśli używacie płynnych pomadek, może mniej, jeśli to są właśnie takie płynne pomadki, które później zastygają, ale jeśli to jest zwykła pomadka, która potrafi się rozlać jakby na ustach, to naprawdę polecam Wam. Ja używam tej kredki z firmy Lancome. A pomadka właśnie ta trwała, którą dzisiaj chciałam Wam pokazać, jest to propozycja firmy Maybelline i uważam, że naprawdę robi robotę.
Mam nadzieję, że podoba Wam się taka klasyczna propozycja pin-upowa, może troszkę właśnie taka bardziej wieczorowa ze względu na bardzo ozdobne oko. Mam nadzieję, że spróbujecie ją właśnie na ten wieczór wigilijny albo na Sylwestra. A teraz zabieram się za włosy. Jeśli chodzi o to, co będę dzisiaj robiła na głowie, zaczęłam kręcić moje włosy już dzień wcześniej i będzie to tak zwana fryzura wet set, co jest przy niej bardzo istotne. Kręcę ją na miękkie wałki, tak żebyście mogły później się położyć i normalnie zasnąć. Wałki muszą być oddalone od skóry głowy. Jest to spowodowane tym, że jeśli zakręcicie wałek zbyt blisko głowy, to po prostu zostawi on bardzo taką nieładną nierówność na loku, który później będziemy stylizować. Także zdejmuję wszystkie wałki i zabieram się do rozczesywania. Loki można oczywiście na początku porozdzielać sobie palcami. Jest to fajne, bo generalnie można je później dobrze poukładać. Ja używam dzisiaj wyjątkowo szczotki z włosia dzika. Jest to naturalna szczotka. Może mi przyda się jeszcze zwykła szczotka, a grzebień, którym będę robiła tapir, właśnie mi się złamał przed samym nagraniem, także nie wiem, co z tego będzie. Oczywiście lakier. Nowością w dzisiejszej stylizacji włosów będzie użycie pomady i to jest pomada na bazie wody, ale o niej później. I jakby do utrwalenia całości fryzury będą mi również potrzebne klipsy. Te klipsy będą przytrzymywać loki, tak żebym mogła je fajnie później wystylizować i utrwalić lakierem. Fryzura wet set jest bardzo charakterystyczna i dla lat 30., 40. i dla lat 50., jeśli chodzi właśnie o te fryzury retro. Co jest w niej fajnego? To to, że im bardziej ją rozczesujemy, tym fajniejszy ona przyjmuje kształt, czyli w ogóle nie powinnyśmy bać się rozczesywania loków. Ja wiem i miałam tak na samym początku, jeśli chodzi o moją przygodę z fryzurami pin-up. Kręciłam włosy, a potem bałam się je rozczesać, no bo przecież ten lok straci swoją sprężystość i swój kształt. Jest to nieprawda, szczególnie jeśli chodzi o taką długą stylizację włosów, czyli te włosy stylizowane na noc, to właśnie po ich rozczesaniu one dopiero nabiorą tej specjalnej właśnie tego retroskrętu. Jeśli chodzi o szczotkę, jest to szczotka właśnie z naturalnego włosia i niestety ona powoduje, że moje włosy się elektryzują. Moim sposobem na to jest po prostu spryskanie szczotki lakierem do włosów i po prostu one przestaną Wam się elektryzować.
Jeśli chodzi o wykończenie całej fryzury i nadanie jej właśnie tego retro looku, uważam, że bardzo fajnym produktem do tego jest pomada. Ja akurat użyłam pomady dla mężczyzn. Jest to pomada firmy Reuzel. Dokładnie nie wiem, jak to się czyta. <laughs> Reuzel? Jest to holenderska pomada do włosów na bazie wody. To jest bardzo istotne, ponieważ pomady mogą być i na bazie wody, i na bazie tłuszczu. I dla mnie te właśnie na bazie wosku czy tłuszczu są po prostu za ciężkie dla moich włosów. Dlatego używam właśnie tej wodnej pomady. Ona na opakowaniu ma taką obrzydliwą świnię, także jak będziecie chciały ją sobie kupić i zobaczyć, jak działa, to wiecie czego szukać. Nakładam bardzo małą ilość tej pomady na włosy i staram się jakby ułożyć pukle włosów tak, aby fajnie podkręcały się na dole. Oczywiście nie może zabraknąć tapiru i tapirowania samej grzywki. Jeśli chodzi właśnie o ten sposób układania włosów, czyli wet set, on powoduje to, że włosy nie są bardzo odbite od głowy. Właśnie dlatego, że śpimy na wałkach, dlatego, że te wałki jednak są oddalone od skóry głowy, powoduje to, że fryzura raczej będzie taka przylegająca do skóry głowy, ale ja uważam, że to też daje bardzo fajny efekt, daje na pewno efekt bardzo retro fryzury. I jeśli do końca nie wiecie, czy chcecie się stylizować na lata 30. czy na lata 40., to myślę, że właśnie taka uniwersalna fryzura będzie świetnym wyjściem. Po wyczesaniu włosów i po nadaniu im takiego kształtu, jaki chcecie, jaki generalnie jest zamierzony dla tej fryzury, bardzo dobrze jest podpiąć sobie właśnie przynajmniej te pierwsze pukle włosów małymi żabkami, małymi spinkami do włosów. A jeśli chodzi o tył fryzury, to ja jakby podpinam je dłuższymi klipsami. Są to klipsy fryzjerskie. Można użyć klipsów plastikowych, można użyć klipsów metalowych. Ważne, żeby te klipsy nie za bardzo obciążały Wam fryzurę. I po takim zabezpieczeniu włosów najlepiej jest je właśnie bardzo mocno utrwalić lakierem do włosów i zostawić, aby to wszystko mogło wyschnąć, żeby ta fryzura się związała i wierzcie mi, że będzie ona trzymać się na głowie na pewno ten wieczór, a jeśli właśnie fajnie zabezpieczycie ją czy jakąś siatką do włosów, czy specjalną chustką na noc, to będziecie mogły rozczesać tą fryzurę i mieć bardzo podobną dnia następnego.
Mam nadzieję, że podoba Wam się taki retro look. Jest to moja propozycja właśnie na Wigilię, na Sylwestra, na te dni, kiedy macie troszkę mniej czasu może na stylizację, a musicie wyglądać szałowo. Wierzcie mi, że zrobienie właśnie takiej fryzury na ten specjalny czas, jakim są święta, będzie świetną propozycją i nie będziecie niezauważone. A ja zapraszam Was oczywiście do subskrybowania mojego kanału, dawajcie lajki, zostawiajcie komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! Zapraszam Was oczywiście na mój Instagram, pinup_candy. W moich relacjach oraz na zdjęciach będziecie mogli śledzić, co u mnie będzie działo się w święta.